Pierwszej parze narożnik czerwony STEMPNIEWSKI Sylwester, Tygrys Elbląg, narożnik niebieski BIAŁAS Dawid, MOSM Tychy. Sędzia ringowy tego pojedynku pan Kozłowski Sławomir, Gdańsk.
Ring wolny, starcie pierwsze.
Obydwaj zawodnicy schowani za podwójną gardą. Bardziej odważne ataki przeprowadza STEMPNIEWSKI na początku rundy. BIAŁAS jednak szczelnie zakryty, podąża w ślad za swoim rywalem i myślę, chce tutaj przejść do półdystansu. Niemniej jednak STEMPNIEWSKI bardzo czujny. Sprytnie przepuścił atak Białasa, ale zadał cios nieprawidłowy, co bardzo sprytnie wychwycił sędzia Sławomir Kozłowski.
No jak do tej pory sprytniejszym jednak zawodnikiem jest Stempniewski. Wyłapuje każdy błąd ze strony Dawida Białasa. Zdecydowana interwencja sędziego ringowego, który
Dawid, idziesz, idziesz, siedzisz za nim. Siedzisz, dwa lewe, dwa lewe. Dwa lewe, dwa lewe i prawe. Całą drogę, całą drogę.
Koniec pierwszego starcia. Równie ciekawego pojedynku. Myślę, że tutaj też sobie miejsce znaleźli na podpowiadanie. Chce mi rozerwać tutaj <laughs> maszynę. No, pierwsza runda chyba minimalnie dla Stempniewskiego, którym był dokładniejszym zawodnikiem. Po prostu więcej widział. Białas nie mógł przejść do swojego ulubionego półdystansu i nie wysoko, ale chyba tą rundę przegrał.
Ring wolny, drugie starcie.
Druga runda. No tu już musi rozgorzeć walka na całego. Żaden z zawodników nie może odpuścić. Białas zaczyna stosować pressing. No ale te ciosy muszą być bardziej celne. Ciosy po prostu w gardę, które zadaje Białas. No teraz lewym sierpem pięknie trafił.
Silniejsze ciosy na pewno zadaje Białas, jednak bardziej celne na pewno Stępniewski. No teraz Białas musi zaatakować, ale niestety odpuścił i Stępniewski już tutaj jednak zaczynam podejrzewać tutaj już takie lekkie zmęczenie u Stępniewskiego. Ręce idą w dół, Białas naciera w dalszym ciągu. Przy czym naprawdę ten atak jest taki troszeczkę mało skoordynowany. No. Zadawanie ciosów, aby tylko ruszać rękami. Przepiękne ciosy w wykonaniu Stępniewskiego i kolejny prawy sierp trafia Białasa, który już naprawdę w desperackim ataku, ale na gardę te ciosy. Pod koniec jednak któryś z ciosów trafił Stępniewskiego. Bardzo ciekawy również pojedynek. Szaleńcze ataki Dawida Białasa i powiedzmy bardzo dojrzałe prowadzenie walki przez Sylwestra Stępniewskiego. No ale myślę, że trzecia runda jeszcze przed nami.
Podaj obsadę następnej walki.
I tutaj Stępniewski już tak troszeczkę podmęczony.
W ringu Tadeusz Grazik, 2 punkty Jacek Konopko, Sławomir Wysocki, Andrzej Matys, Filip Sletarski, Maciej Krojek.
Białas świetnie przygotowany, wydaje mi się, kondycyjnie. Na pewno będzie chciał przechylić szalę zwycięstwa w trzeciej rundzie na swoją korzyść.
Sędziowie czasowi Waldemar Porządny i Sławomir Kozłowski. Ring wolny w starcie trzecim.
Już zarzucę tego. Dwa lewy.
Przyczajony Stępniewski. No Dawid tutaj musi od pierwszej sekundy niemalże ruszyć do zdecydowanego szturmu. Zepchnąć Stępniewskiego do desperackiej obrony. Ten jednak bardzo sprytnie. Wymyka się, wymyka się po prostu to w lewo, to w prawo i lewym prostym. Poprawka prawym, niemniej jednak Białas.
Jedziesz, jedziesz, Dawid, jedziesz, dwa lewe, dwa lewe, dwa lewe, tak, jedziesz.
No teraz była okazja dla Białasa, żeby zadać jakiś...
Jedziesz, Dawid!
Oj, oj, oj.
Już, Dawid,
Obszerny cios. Białasa trafił gdzieś w nerkę Stępniewskiego.
Jedziesz, Dawid, jedziesz! Nie puszczaj go z nim! Daj drogę! Tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Przyspiesz, minuta. Pracuj dołu, pracuj! Stop! Dwa lewy, Dawid,
Głębokie oddechy w czasie zwracania uwagi obydwu zawodników.
On już się siedzi. Już jedziemy, jedziemy, siedzisz na nim, siedzisz na nim.
No piękny lewy hak, trafia Białas. I to jakby dodał animuszu zawodnikowi z Tychów ten celny cios. No rozpaczliwy atak Białasa tutaj. Stępniewski zmienił pozycję, został skarcony przez Białasa lewym prostym.
Nie wypuszczaj go!
Piękny cios prawy sierpowy Stępniewskiego, po stopie już Białas trafia. I koniec pojedynku.
Kolejny bardzo
Za nami dziewiąta walka ćwierćfinału w kategorii 64 kg pomiędzy Sylwestrem Stępniewskim a Dawidem Białasem.
ciasny pojedynek do punktacji. No ale oni to już mają za sobą. Spływa ta
Oczekujemy na werdykt sędziów. Za chwilę w ringu pojawią się zawodnicy tej samej kategorii wagowej: Rafał Karczyński, Gwardia Warszawa, narożnik czerwony i Tomasz Kądzior, Pato Lublin, narożnik niebieski.
trema startowa. Piękne gesty w formie podziękowania sobie, trenerom. I zobaczymy, kto został zwycięzcą w tym pojedynku. Długie podliczania, na pewno bardzo zbliżone ilości ciosów zadanych przez zawodników i tutaj sędziowie muszą po 2-3 razy sprawdzić słupeczki w dodawaniu, aby nie było pomyłki w podliczeniach. Sędzia Bogdan Iglik właśnie oddał kartę punktową. I za moment wszystko będzie jasne.
W kategorii 64 kg stosunkiem głosów 4-1 zwyciężył Dawid Białas, MOSM Tychy.
4-1 zwycięstwo Dawida Białasa, MOSM Tychy i brązowy medal co najmniej.
W kolejnej walce zmierzą się Rafał Karczyński, Gwardia Warszawa, narożnik czerwony i Tomasz